No i hej. Jest już popołudnie i e, zrobiła nam niespodziankę. Moja mama nas tak odwiedziła w sumie znienacka. I mogłam iść sobie do paczkomatu odebrać tą przepiękną sukienkę, którą zamówiłam na Angeli. Słuchajcie, jest cudowna. No, był to rozmiar chyba L, ale to wypada na M niestety. To wino to jest w ogóle malutkie bardzo, ale jest tak piękne, że ja Wam muszę pokazać. Materiał też jest bardzo miły, słuchajcie. Znaczy bardzo miły. Dobry, uważam, że jest po prostu dobry materiał. Kurde, nie mam gdzie tego postawić. Tu postawimy sobie. Okej. Nie no, jest totalnie piękna. Jest sto procent mój styl. Nie dość, że krój, to znaczy krój tutaj góra. Czyli taki y, bawarski, jak to te kobiety na Bawarii noszą, te kelnerki. Uwielbiam taki tutaj dekoldzik. Tak, te piękne, wybufiałe rękawy. No i ten print. Ale zobaczcie, to jest takie małe, bo to się praktycznie nie rozciąga. To jest tylko takie malutkie. Cudo. Cudo, cudo. I jest taki po prostu w dotyku cudowny. Jest mi bardzo przykro. Bardzo, bardzo, bardzo przykro. A mogło być tak pięknie, a mogło być tak pięknie. Ale nie, no niestety. No niestety, niestety, niestety. Odsyłam ją. Wszystko jest super. Materiał, wzór, krój, tutaj ten dekolt. Tu może dla mnie by nie musiała być aż tak opięta, ale jakieś, wiecie, można sobie założyć zawsze gacie wyszczuplające. Eee, no tylko niestety, to jest niby rozmiar M na L, a moim zdaniem jest to S na M. Yy, moim zdaniem jest to bardzo malutkie, także ja Wam bardzo serdecznie polecam, jeżeli macie takie małe rozmiary, to zajrzyjcie sobie na stronę Angelki i koniecznie. Przepięknej i tak dalej. Zrobiłam Alankowi jego ukochany obiad, czyli co? Poszedł po mamusi i pokochał carbonarę. On uwielbia, słuchajcie, carbonarę. Eee, także zjadł, zrobiłam jemu carbonarę, Aleksa położyłam po tych trzech godzinach. Muszę chwilę odpocząć, bo trochę teraz trzeba się nabiegać za tym Aleksem. I muszę tutaj ogarnąć, no bo jest, wiecie, harmider. Zawsze jak są u nas jacyś goście, to Alan, wiecie, dużo znosi tu zabawek, żeby się popisać, pochwalić i tak dalej, i tak dalej. No i teraz muszę tutaj wszystko poogarniać. A jak przyjdzie Adrian z pracy, co już w sumie będzie za mm, godzinę, za dwie godziny, no to jedziemy, musimy jechać tak do Castoramy, kupić ten klej do łóżka.
No ja muszę podjechać tą bieliznę yy, z H M u oddać. Yy, zajdę do Douglasu, yy, dlatego że chcę kupić sobie to serum z The Ordinary, a sprawdzałam w aplikacji, że jest ono dostępne w mojej. Synku, już nie ma. Wszystko tobie nałożyłam. Yy, I chcę sobie kupić właśnie to serum z The Ordinary. Chciałabym jeszcze zajechać do E, nie, tak, do Emki, do Sephory. Bo chciałabym kupić sobie taki zestaw y, kremów, znaczy krem do twarzy, pod oko i jeszcze coś tam takiego do mycia twarzy z The Origins. Y, chcę zobaczyć, czy jest po prostu dostępny, bo kiedyś na Sephorze można było sprawdzać, czy dana rzecz jest dostępna w jakiej drogerii, perfumerii, a teraz nie widzę tej funkcji, żeby można było sprawdzać, a wolałabym, wiadomo, kupić ym, stacjonarnie. No jeżeli nie będzie, to wtedy sobie po prostu to zamówię. Także takie plany, a później mamy na wpół do szóstej już do fryzjera z Alankiem. No i wracamy do, do domu, a jutro wolne Boże Ciało, także na pewno będziemy od razu z rana, jak wstaniemy, wybierać się do moich rodziców. Okej, to my już przygotowani, wychodzimy. Chłopaki jak zawsze już poszli. Ja zawsze ostatnia wychodzę i zamykam drzwi. No, to lecimy. No hej, wróciliśmy, a właściwie ja wróciłam do domu, dlatego że chłopaki byli tutaj przed dziewiętnastą i oni wysiedli, poszli na górę, Adrian poszedł wysadzi-, położyć chłopaków spać, a ja jeszcze pojechałam tak do Castoramy po ten klej. Chciałam do Emki, do Sephory kupić sobie taki zestaw um, kremów, tam krem do twarzy, pod oko z The Origins, taki ten pomarańczowy zestaw, ale go nie było stacjonarnie. Byłam też w Douglasie w ogóle, bo chciałam kupić sobie to serum z The Ordinary. Ale akurat było wszystko inne, był ten olej, yy, ale The Ordinary, ale serum nie było. Także niestety. Ale oczywiście, co? Yy, pokażę Wam, co jeszcze kupiłam w H M-ie, bo w M C w H M-ie był dużo większy wybór. Także Wam jeszcze pokażę, co dokupiłam. A w ogóle te majteczki byłam wymienić, ale pani jak nabiła kod, to jej wyskoczył ten, mm, ta niższa cena i po prostu zwrócili mi różnicę. Pika mi bateria, także tak szybko gumki. W ogóle często kupuję takie paki i nie wiem, gdzie one są. Naprawdę, całe paczki mi giną, nie mam pojęcia. Alankowi takie spodenki na sto szesnaście one już są, właściwie nie było na sto dziesięć, dlatego mu wzięłam, tu jest sznurek, także można ścisnąć, fajne, dresowe, na pewno wygodne. Takie jeszcze czarne by się przydały, takie basiki dobrze mieć. Baterie tych cienkich u nas do tych szumisiów idzie najwięcej.
To w Pepco. Pepco jeszcze, słuchajcie, dla Alanka bardzo fajne spodenki jeansowe. dwadzieścia złotych kosztowały. Zobaczymy. Wydają się być fajne. To jest jakaś taka, nie wiem, to jest jakaś inna taka chyba kolekcja. Taka troszeczkę dłuższa. No fajne, no mi się podobają. Słuchajcie, te dwie dyszki jakościowo są fajne. Ten jeans nie jest jakiś bardzo cienki, taki jest porządny mi się wydaje, także myślę, że będą jakościowo fajne. Trzypak piżamek, w ogóle był nawet spory wybór na krótki już właśnie, bo chciałam kupić teraz Aleksowi na krótki i ten trzypak był za trzydzieści pięć złotych. Mamy taką po prostu grafitową i tu jest ostatnia taka w misie na siedemdziesiąt cztery, ale H M ma, yy, myślę, że do roczku będzie śmiało mógł spać w tych piżamkach, czyli całe wakacje, że w nich prześpi. Właśnie też taki dwupak bodziaków. Yy, ja lubię mieć takie basicowe kolory, czyli widzicie taki ciemny i jasny beż. dwadzieścia złotych ten dwupak kosztował. Aha, i wcześniej jeszcze jak byłam wymieniać te gadki, Alankowi się ta koszulka spodobała. Ona była w cenie regularnej trzydzieści złotych. I mówię, w sumie fajna, taka wakacyjna. On lubi, jemu się podobają te takie cekiny właśnie magiczne, że zmieniają, a w H M dużo jest teraz takich bluzeczek. No i to tyle. Mnóstwo paragonów, mnóstwo. A na dzisiaj żegnam się już z Wami. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Cześć, cześć. Dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym już haulu. Haulu, co ja mówię w ogóle? Myślałam o haulu. W kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, bardzo gorącą i upalną sobotę. Godzina jest po jedenastej. My się teraz szykujemy. Jestem sama z chłopakami. Adrian pojechał z moim bratem. No coś tam porobić ogólnie. I ja właśnie zaraz przyjedzie Ola z Lilianką i jedziemy do moich rodziców, dlatego że tak jak mówiłam, jest dzisiaj bardzo gorąco. No, także nie ma co się kisić w domu. Chłopaki później do nas dojadą. Spakowałam się i już jestem po prostu cała, jak widzicie, świecąca. Żałuję, że ja nie mam takiej jednolitej, ładnej skóry. Wtedy fajnie było, fajnie by wyglądała twarz, nawet bez makijażu. A tak, ja zawsze potrzebuję tego podkładu, żeby jednak ujednolicić właśnie tą skórę. Powiedzmy, już to wyrzucę, bo już tu leży. No, także ciężka, ciężkie zejście przede mną, bo muszę znieść Aleksa, muszę znieść fotelik i torbę z naszymi rzeczami, co na pewno nie będzie łatwe. Co tam? Także tak, zamysł jest taki, że zabieram kamerę ze sobą oczywiście. Tutaj są tak, Alanek, Aleks już będzie się wspinał po moich nogach.
I zaraz wyruszamy. No i jest, udało się, dojechaliśmy. Było ciężko mi zejść z tym całym tarabanem dziećmi. Aleks teraz tutaj sobie wcina bułę. Zaraz idzie spać, chłopak jest wymęczony, jest tak gorąco na dworze. Nasz, ogólnie moi rodzice mają tutaj ten dom w cieniu i o ile zimą jest tutaj zimniej, tak latem tu jest bardzo przyjemnie, bo tutaj nie dociera słońce i tu jest zawsze tak, także się z wielką, wielką przyjemnością właśnie przychodzi. Tutaj już gania. O, Alanek poszedł. Ola usypia Lili. No i tyle. Siedzimy sobie. Czekamy, bo moich rodziców nie ma, bo też pojechali tata jeszcze do lasu. Mama też pokosić trawę pojechała do dziadków. I tak, i teraz położymy, położę Aleksa, pewnie Lilunia zaśnie. I rozłożę chyba tylko taki mały basenik dzieciakom, bo na ten duży to jeszcze za wcześnie. Już Ci podaję, synek. Także do później.
Niektórych bardzo ciekawy i przełomowy.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po weekendowo, po pięknym weekendzie,
No my też jeszcze nie wiemy. I jesteśmy ciekawi, jak on się zakończy, dlatego też postanowiliśmy, że filmiki nie kręcimy tylko wyłącznie, powiedzmy, w tym okresie lockdownu, ale przez ten cały rok, bo e, bardzo chcemy dowiedzieć, jak to się zatrzyma się zakończy, więc jeszcze nic nie montujemy.
po pięknym, słonecznym, gorącym weekendzie tutaj nad morzem. Osoby, które przyjechały na ten właśnie weekend Bożego Ciała nad morze, na pewno wygrały, bo pogoda była przepiękna.
E, no ale mamy nadzieję, że, że, że jakoś się złoży dobra. A tutaj z nami są właśnie
Dzisiaj już jest zachmurzone niebo. Myślę, że może nie być nawet zimno na dworze, ale jest zachmurzone niebo. Weekend, tak jak mówiłam, był piękny. My siedzieliśmy u rodziców na podwórku. Tylko wczoraj się opalałam, w sobotę się nie opalałam, jeszcze tak nie byłam przystosowana do takiej temperatury i raczej siedziałam w cieniu. A już właśnie w niedzielę się opalałam. Yy, oczywiście wiadomo, co się najbardziej spiekło. Plecy, tutaj góra pleców, barki, chociaż tam opalałam się tylko czterdzieści minut, naprawdę przodopalałam dłużej. No ale ten tył tak szybko, szybko naprawdę się opalił. Dzisiaj mamy już poniedziałek, jest już połowa czerwca, już naprawdę te wakacje tak się zbliżają, zbliżają i już się nie mogę doczekać tego właśnie, żeby się więcej opalić. Zamówiłam sobie teraz taki krem do opalania, teraz dużo reklamują takich na Instagramie, różne firmy. No i zobaczymy, czytałam o nim bardzo dobre opinie, że naprawdę skóra po nim jest, opala się od razu na brązowo, że ma piękną opaleniznę, no i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy wszystko, gdyby wyjdzie w praniu. Tutaj taki mam zaczerwieniony nos.
Bardzo dużo już do tej pory mamy około stu pięćdziesięciu godzin materiału i on rośnie bardzo Szybkim tempie, ponad dwieście pięćdziesiąt bohaterów, więc y, trzeba to po prostu systematycznie przeglądać, układać, tworzyć te historie poszczególnych bohaterów.
Dzisiaj też może być bardzo ciekawy dzień. Ale to później mm, będę się z Wami łączyła. Na razie piję kawkę, oglądam Dzień Dobry T V N, położyłam Aleksa spać.
I też dokument jest takim specyficznym y, gatunkiem, gdzie ta konstrukcja się tworzy tak, tak jak to dopiero strony montażowym.
Myślę, że zasnął od razu, słuchajcie. Dlatego, że stwierdziłam, że muszę wprowadzić mu, nie wiem, czy już o tym mówiłam, dwie drzemki o stałych porach.
Y, wszystkie klocki składamy ze sobą tak, żeby ta narracja była jakoś czytelna i jakoś emocjonująca.
Już nie kładę go, że tak jak kiedyś kładłam go co dwie godziny albo co trzy godziny, tylko w sumie tak robiłam przy Alanie, że były to stałe, od razu śpi, tylko go położyłam.
Więc no, na pewno czeka nas bardzo dużo pracy z tym, żeby, żeby atrakcyjnie opowiedzieć Z jednej strony chcą pokazać, podzielić się historiami, a z drugiej strony często myślą o tym, na jaki konflikt wysłać, jaki cel osiągnąć w ramach swojego dzieła.
No zjadę jeszcze mleko sobie teraz w łyżeczku. Ma stałe godziny drzemek, czyli ma chodzić spać o dziewiątej i o czternastej trzydzieści.
Robert, Robert, Robert Robert, powiedz, czy myśli o Berlinale, o Cannes, o Wenecji?
Eee, niezależnie od tego, o której się obudzi. A że dzisiaj obudził się, słuchajcie, o piątej na mleko i już nie zasnął.
Gdzie sięgacie, gdzie sięgacie swoimi marzeniami?
Także był wykończony, bo minęły aż cztery godziny.
Myślę, że na ten moment jeszcze nie planujemy i, i to nie jest nasz główny cel, żeby gdzieś tam
On y, cały czas chodził spać co dwie godziny, w zeszłym tygodniu chodził spać co trzy godziny, aż teraz przeszłam po prostu, już mówię, nie, na stałe godziny, trudno, będzie bardziej wymęczony, ale nie będzie tak, ja chcę w wakacje, już to pewnie Wam wspominałam o tym, dojść do tego, żeby on chodził później na noc spać, bo on chodzi, słuchajcie, o dziewiętnastej spać.
być na festiwalach, tylko raczej zrobić dobry film po prostu. I też jeśli chodzi o to, co wyróżnia ten projekt, to myślę, że jakby w okresie kwarantanny ludzie byli wyizolowani, a my tutaj udało nam się zbudować jakieś relacje z naszymi bohaterami i dzięki temu te relacje jakby prowadzą nawet do tej
To wiecie, w wakacje nawet jak gdzieś będziemy, coś posiedzieć chociaż, no to czy nawet nad morzem, pospacerować, no to już trzeba będzie jechać do domu, bo on o dziewiętnastej chodzi spać, to zawsze trzeba będzie się około tej siedemnastej zbierać, żeby jeszcze go ogarnąć przed spaniem.
Faktycznie ten, ten film budują nasi bohaterowie. Oni wykonują naszego filmu, to wyróżnia.
No także właśnie chcielibyśmy mm, bardziej mm, go troszeczkę wydłużyć, chociaż do tej dwudziestej.
Wyprzedza pan trzech reżyserów, trzy różne koncepcje, trzy różne spojrzenia zastanawiać się, praca nad materiałem.
Alanek zawsze chodził spać o dwudziestej, a w wakacje chodził spać dwudziesta pierwsza, nawet, nawet po.
Czy każdy pan szczęścia,
No i to będzie, wiecie, dla nas duże i dla Alanka duże ograniczenie, jeżeli Aleks będzie chodził spać o tej dziewiętnastej, bo nigdzie nie będziemy mogli dłużej zostać.
To jest trudne pytanie, temperamentu i, i, i no, znaczy to też jest dobre, no bo dużo się pocimy, dużo, nawet przed nami bohaterami
Godzina dziewiętnasta w wakacje to praktycznie połowa dnia. Jak się jest gdzieś właśnie nad jeziorem, siedzi się, gada z kimś, no to nie chce się, wiecie, jeszcze pamiętam, że nawet jak gdzieś tam się umawialiśmy z kimś nad jezioro i na tą dwudziestą pierwszą, jak jechaliśmy z Alanem do domu, to było już szybko, bo jeszcze wszyscy sobie tam, wiadomo, siedzieli.
ale też te, te powiedzenia są takie przyjemne i, i praca nad tym projektem daje też e, taką satysfakcję, jeśli uda się projektem, spotykamy się i tak naprawdę na tym nam zależy. Słuchajcie, bardzo wam serdecznie dziękujemy, trzymamy kciuki, zapamiętujemy nazwiska w głowie, bo pewnie jeszcze nie raz się Nie tyle pod względem obejrzenia temperowy projekt, bo też jesteśmy dlatego, żeby zachęcić dalej do nagrywania filmów.
Nawet jeszcze nie zdążyło robić się ciemno. No także zobaczymy, jak będzie to jemu wychodziło. Teraz już sobie zasnął, ja kończę tą kawkę, pooglądam sobie trochę Dzień Dobry T V N, przejrzę na pewno telefon.
Zapraszamy do projektu. Eee, Polacy Fortec Własny na Facebooku.
No i to tyle.
Zapraszamy Państwa.
Przyszła paczka z Reserved, zamawiałam Alankowi koszulki, uwielbiam dla niego zamawiać tam rzeczy. Część rzeczy była z wyprzedaży, część nie. To na pewno było z wyprzedaży. Chyba wszystkie w ogóle były po dwadzieścia złotych. Taka khaki. Taka niebieska z takim tutaj zwierzaczkiem.
Mój ulubiony kolor.
Rozmiary albo sto dziesięć, albo sto szesnaście.
Ulubiony kolor.
Czarna sto szesnaście. Czarna sto dziesięć. Tu znowu zielona sto szesnaście i taka szara nakrapiana sto dziesięć.
Pokażę Wam rozłożone. Także koszulki mamy załatwione na lato. Yy, jeszcze w sumie musiałabym mu dokupić kilka spodenek, ale powiem Wam, że tak, na razie ma cztery pary, mu kupiłam teraz w H M-ie i poczekam, aż będą wyprzedaże na Zarze i wtedy mu chyba jeszcze dokupię na Zarze, bo mi się podobają, z tym mi się nie podobały żadne. Fajny ten, to jest takie trzy D odstające. Także ogólnie Alanek ma sto dziesięć, ale jak nie było sto dziesięć, to po prostu brałam już mu sto szesnaście. I to takie, wszystkie widzę takie są, mają odstające te ozdoby. O tak, też bardzo fajny kolorek. Także polecam. Ja ogólnie powiem wam szczerze, że zawsze przeglądałam tylko działy chłopięce. Teraz zaczęłam przeglądać też działy dziewczęce, jak pojawiła się u nas Lili. I Reserved, mi się wydaje, że jeżeli chodzi o dział dziewczęcy, słabo wypada. Właśnie chłopięce to bardzo, bardzo polecam. Właśnie Reserved. Dziewczęce to chyba najbardziej, to chyba Newbie najlepiej wygląda naprawdę. Dobra, ja już wstawiłam pranie. Na początek biorę kokon Aleksa. Co, kochanie?
Mam jakieś kropeczki małe.
No to Aleksiu się ślini. Ale chcę wam pokazać, bo założyłam Aleksowi teraz to prześcieradło z Cuddle Dream. Zobaczcie, jaki to jest, to jest po prostu coś cudownego. Przecudowne, piękne. Chętnie bym mu dokupiła zestaw pościeli w tym wzorze, no ale wiadomo, teraz jest lato, także nie będzie to absolutnie potrzebne. Pierze się właśnie jego kokonik, no i później kokonik najważniejszy, bo on później jeszcze idzie na drugą drzemkę. Mm, także później będę jeszcze dalsze jakieś tam prania wstawiała, ale co jeszcze? Aha, bo przyszły mi też jeszcze buty, jeden biustonosz też zamawiałam. Ostatnio mam małą obsesję na punkcie biustonoszy. To też jest mój taki niedawny zakup, bardzo fajny, nawet powiem wam szczerze, że kupiłam dwa biustonosze. Tutaj tak noszę zniżone, bo jestem tutaj troszeczkę mnie piecze. Eee, dlatego, że powiem wam, że ostatnio jak gdyby odkryłam, że potrzebuję inny rozmiar biustonosza. Mniejszy obwód, a większą miskę. Wcześniej nosiłam osiemdziesiąt pięć E, a teraz jak gdyby metodą prób i błędów yy, przeszłam na osiemdziesiąt F, ale w międzyczasie kupiłam też sobie taki sam biustonosz w rozmiarze osiemdziesiąt E. No i on jest po prostu, miska jest za mała, a właśnie fajnie mi się sprawdza mniejszy obwód, bo lepiej mi trzyma po prostu ten biust. Także i ten dopiero później zamówiłam jeszcze w takim rozmiarze, bo jest bardzo fajny na lato, super, taki właśnie neonkowy. Także ten drugi nie wiem, dlatego że ja go tylko przymierzyłam, będę w sumie przymierzyłam i go e, wyprałam, może nie tyle wyprałam, tylko mm, przemoczyłam w płynie, jak gdyby tak e, robię często z ciuchami, że jak nie potrzebuję prać, to chociaż je moczę. Dobra, idę do chłopaków, bo nie wiem, co oni tam robią.
Co się stało?
Mały.
Aha, ten mały terrorysta zamyka wszędzie drzwi, słuchajcie. No ma manię z drzwiami, wszędzie chodzi.
Ale, ale ja chciałem zamknąć dokładnie.
Mhm.
Ja chciałem zrobić sobie myślą nowe.
Ola coś wybrała?
No.
No.
Dobry jest, nie?
No.